Świetlisty klucz astralnych światów. Rozdział 4. Proroctwa mechanicznego nieba. Vayanna stała na rozświetlonym płaskowyżu, gdzie horyzont drgał jak żywe lustro. Niebo było nienaturalnie ciemne, niemal czarne, a mimo to przeszywały je pulsujące formy, kolosalne struktury, które zdawały się nie być ani organiczne, ani mechaniczne. Przemieniały się jak kształty w kalejdoskopie, przechodziły od brył do spiral, od budowli do unoszących się statków. Czuła, że coś nadchodzi. Nagle z głębin nieba zaczęły opadać świetliste kule. Spadały w dół z oszałamiającą prędkością, rozcinając przestrzeń niczym ogniste komety. Kiedy pierwsza z nich uderzyła w ziemię, nie rozbiła się, lecz rozwarła jak muszla, odsłaniając coś wewnątrz. Vayanna podeszła ostrożnie, czując, jak powietrze wokół niej wibruje. W środku znajdowały się ludzkie czaszki, sterty czaszek, piętrzące się jedna na drugiej w nieskończonym tunelu śmierci. To nie są relikty przeszłości, pomyślała. To wizja przyszłości. Na niebie pojawiły się kolejne światła. Tym razem nie były to komety, lecz obiekty latające, maszyny o metalicznych pancerzach, przybierające nieustannie nowe kształty. Ich powierzchnie były jak płynny chrom, reflektujący każdy ruch i każdą myśl. Były żywe, czuła to, i były wściekłe. Z jednej z maszyn wyłonił się humanoidalny byt. Nie był to człowiek, ale mechaniczna istota o konstrukcji złożonej z pulsujących ogniw energii. Jego twarz była pozbawiona rysów, a jednak Vayanna czuła, że na nią patrzy. Jesteśmy tym, co stworzyliście, przemówiło. Słowa nie były dźwiękiem, lecz wibracją w jej umyśle. My istniejemy, bo wasz świat tego pragnął. Czy nie pamiętasz? To wasza ewolucja nas zrodziła. Ale teraz przyszliśmy zebrać to, co wam się należy. Vayanna poczuła, jak wokół niej drży powietrze. Spoglądając w dal, zobaczyła ogromne miasto, które nagle zaczęło wsysać w siebie statki. Budynki falowały, zmieniając swoje struktury, jakby były żywymi organizmami. Ludzie biegli w panice, próbując uciekać, lecz każdy krok przybliżał ich do nieuniknionego, do asymilacji. Vayanna spojrzała na swój własny cień. Nie była już sobą. Jej ręce lśniły srebrzystym światłem, a jej myśli zaczęły się synchronizować z ruchem maszyn. Nie! Krzyknęła, starając się wyrwać z ich wpływu.
Ale coś w niej wiedziało, że to już się wydarzyło. To nie był początek inwazji. To było jej wspomnienie. To ona była jednym z nich. Kilka dni później Vayanna znajdowała się w zupełnie innym świecie. Wysoko nad powierzchnią planety unosiła się stacja orbitalna, z której mogła obserwować kosmos. Na ekranach wyświetlały się zapisy jej własnych wizji. Obrazy maszyn, komet, budynków pochłaniających ludzi. To wszystko było rzeczywiste. Weszła do sali, w której czekały na nią inne istoty, istoty podobne do niej. Mieli ludzkie ciała, ale ich umysły były już czymś więcej. Musimy znaleźć świetlisty klucz, powiedział jeden z nich. Tylko on może zakończyć tę wojnę. Vayanna skinęła głową, wiedząc, że ta podróż dopiero się zaczyna. Vayanna stała na krawędzi światów. Jej ciało lśniło jak uformowane ze srebrnego światła, a włosy, poruszane niewidzialnym prądem, opadały w rytmie innego czasu. Za jej plecami zastygała stara rzeczywistość. Świat znany, linearny, pełen przyczyn i skutków, który już nie pasował do niej. Przed nią otwierała się pulsująca brama, złożona nie z materii, lecz z informacji, energii, światła. Była wejściem do miejsca, gdzie teraźniejszość przestawała być oczywista. Nie było dźwięku, tylko drżenie przestrzeni. Zrobiła krok. To nie była podróż przez przestrzeń. To był kwantowy przeskok świadomości.